Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić takie pazury dinozaura. Potrzebujemy do tego jedną kartkę. Więc tak, na początku prawy dolny róg przykładamy o tak. Tak składamy. Teraz ten lewy dolny róg przykładamy do prawego, żeby wyszło to coś takiego. Teraz obracamy to w taki domek. Gdy już obróciliśmy, bierzemy prawy róg i przykładamy go o tak, składamy go tak. Tak samo robimy z drugim. Ok, gdy już zrobiliśmy, teraz bierzemy to całe i przykładamy to o tak. Teraz trochę coś trudniejszego. Bierzemy o tak i o, tak to ma wyglądać. I jeszcze raz robimy tak. Teraz to musi dotknąć o tego. Nie musi to być aż tak równe. Gdy mamy tak, to odstaje. Żeby nie odstawało, ten róg musimy wepchnąć tutaj. Tak to wygląda teraz. Gdzie wkładam palec? Palca nie wkładamy tutaj, tylko tutaj. Tu jest na razie mało miejsca, ale musimy to tak palcem wygrzebać i wtedy wychodzi nam coś takiego. Jeżeli chcecie więcej tutoriali z origami, piszcie w komentarzu. Pa!